Hej, tu Konrad. Dzisiaj wrócimy do, na chwilę do obróbki i opowiem Wam trochę o obiecanych przez Monikę y, historiach związanych ze szczepami, z botaniką kawy. Więc to będzie drugie podejście do naszego traktatu wersalskiego. Nie mam dzisiaj nawet wina, ani e, gdzieś zgubiła nam się ten Jacobs Krönung, albo może ktoś go wypił. Nie wiem, muszę, muszę Franka przycisnąć do ściany. No więc tak, rozmawialiśmy o tych kawach mytych, czyli woda, zdzieranie, suszenie, o kawach naturalnych, czyli obrabianych metodą suchą, czyli bez użycia, bez użycia wody i bez fermentacji. No i mamy te kawy honey, czy tak się to nazywa w Brazylii, kawy pulp natural, to jest podobny proces, w zależności od kraju nazywa się go albo pulp natural, albo honey. I to jest proces, który polega na tym, że w potężnych, mało romantycznych maszynach, które się nazywają depulperami czy depulperami, zrywa się z owocu, z owocu czy z tej pestki, pestki kawowca, to, która nas interesuje, z tego ziarenka zrywa się skórkę albo skórkę i część owocu. W zależności od, też od tego, ile się zerwie tego owocu, to w niektórych krajach później te kawy dostają, jeszcze żeby skomplikować sprawę, swoją nazwę, tam gdzie się dużo zerwało owocu, to będzie na przykład yellow honey, ta, której się zerwało trochę mniej, to będzie red honey, tak na której się zerwało tylko skórkę, to będzie black honey. No i ta pulp natural kawa to jest też większy, na większości plantacji zdziera się tylko skórkę, kawa idzie do suszenia. Niektórzy producenci, tacy bardziej świadomi, to potrafią zrobić tak na przykład, że z części zerwą tą skórkę i na przykład część owocu i od, rozłożą od razu do suszenia, a na przykład część zostawią w jakichś takich hałdach, które przez kilkanaście, kilkadziesiąt godzin leżą, ta kawa tam fermentuje w środku i dopiero wtedy to rozkładają do suszenia. No wszystko to po to, żeby uzyskać większą słodycz tej kawy i większe body, bo cała tutaj walka toczy się o to, żeby kawa z jednej strony była czysta i miała przyjemną taką owocową kwasowość jak kawy myte, a z drugiej strony, żeby była, miała większe body, czyli żeby była potężniejsza, żeby była słodka jak kawy naturalne. No i te metody honey, te metody pulp natural służą do tego, żeby połączyć te dwa światy, czyli świat czystości ze światem słodyczy i wysokiego body w jedno. No wiadomo, że jak, to jest trochę tak jak pewnie z oponami wielosezonowymi, nie będą ani idealne w zimie, ani idealne w lecie, ale są dobre przez cały rok i te kawy honey też pewnie są takie, że ktoś mógłby się przyczepić, że jednak tej czystości jest trochę za mało, albo to body może nie jest aż tak potężne jak w takim naturalu, ale prawda jest taka, że współcześnie zrobione honeje to są naprawdę świetne kawy. My mamy sporo takich kaw w swojej ofercie ostatnio, aż się w ogóle zdziwiłem, że, że nagle gdzieś zniknęły z naszej, z naszego pieca prawie zupełnie kawy myte i, i mieliśmy dwa naturale i dwa honeje. Mamy tam chyba tylko jedną kawę. No teraz naprawiamy ten, ten błąd. Mamy teraz dwie nowe kawy myte i będzie ich więcej.
No, to obróbka. Już zostawmy tą obróbkę w spokoju, bo jeszcze obiecałem opowiedzieć o drugiej trudnej rzeczy, a mianowicie o tych odmianach botanicznych, o tej całej, całej takiej historii związanej ze, ze szczepami. Bo w ogóle kawa to jest drzewo czy, czy krzew z rodziny, z, nie z rodziny, z rodzaju botanicznego, który się nazywa marzanowate. I w tym rodzaju w Polsce, w Polsce mamy też kilka roślin z tego rodzaju i to na przykład takie dwie o romantycznych nazwach przytulia i przytulinka. To są właśnie też marzanowate, ale też na przykład chinowiec lekarski to jest też marzanowata. Z chinowca się robi chininę, tonik, to, tonik espresso, jakby już można pewnie, pewnie też tu wyczuć, dlaczego to wszystko się tak dobrze zgrywa. No więc mamy te marzanowate, no i te marzanowate, wśród nich mamy tą kawę i, i kawa to też jest ponad sto e, różnych gatunków. Najpopularniejsza jest ta kawa arabska, czyli tak zwana arabika. Mamy też robustę zwaną kawą kongijską. To jest pewnie jakieś trzydzieści procent światowej produkcji, arabika to siedemdziesiąt procent. Oczywiście nie wszystkie te kawy to są kawy speciality, większość to są kawy zapewne nie speciality, tylko premium albo fine. No i tam pozostały ten jeden procent, no to jeszcze chyba jedyna taka, która w ogóle się gdzieś liczy, to jest ta liberika, czyli liberyjska kawa. Pozostałe około stu gatunków to są już takie mało, e, mało zna-, znaczące dla biznesu kawowego historie. Jest nawet taka jedna kawa, którą gdzieś w Afryce się uprawia, która jest w ogóle naturalnie pozbawiona kofeiny, ale jakoś z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego, może po prostu nie jest smaczna, zost-, e, nie jest ona, e, powszechnie stosowana, tylko bierze się arabikę i się ją dekofeinizuje. No i dochodzimy teraz do szczepów, czy w zasadzie jakby, e, powiedzieli pewnie biolodzy odmian botanicznych. No my to w środowisku kawowym nazywamy szczepami, no i tu się pojawiają te wszystkie typiki, katury, katuaje, bourbony, pojawia się tutaj ta gejsza sławna. E, no i co to są te, te szczepy? To jest właśnie podobnie jak z winem, no to są, e, to są historie, które albo powstały naturalnie, albo no w większości obecnie są historie, które zostały stworzone przez ludzi, przez odpowiednie szczepienie, kombinowanie z tymi, e, przebieranie tych roślin. <clears throat> Stąd na przykład jak mamy szczep S L dwadzieścia osiem czy S L trzydzieści cztery, takie dwa sławne szczepy z Kenii, no to, to nie oznacza, że to są jakieś takie, e, genetycznie zmodyfikowane historie. To są szczepy, które powstały w latach trzydziestych, e, w czymś, co się nazywało Scott Agricultural Laboratories, czyli Scott Laboratories, w skrócie S L. Skąd się to wzięło? To założono przez brytyjskiego najeźdźcę, koloni-, kolonizatora jednostka taka rolnicza, która zajmowała się właśnie pomocą rolnikom. Oni, oni szukali po, po terenie, po terenie, po terenach i Kenii, i okolicznych, tak raz z Tanganiki przy, przywieźli jakieś takie rośliny, które stwierdzili, że nie dość, że, że są odporne na, odporne na e, takie podtopienia czasowe, co, co tam w tamtych rejonach się zdarza, no to też dają świetnej jakości filiżankę, dają wysokie zbiory i z tych kilku takich, czy może nawet jednej rośliny, którą przywieźli, która była taką referencyjną, stworzyli właśnie tą odmianę, czy szczep S L dwadzieścia osiem, czy kolejna to S L trzydzieści cztery. Tych, tych odmian powstało wtedy około czterdziestu, no i tak właśnie się rodzą te historie, że mamy na przykład taką e, znaną pewnie każdemu odmianę, która się nazywa Bourbon, która tak naprawdę e, ma w sobie mnóstwo różnych innych odmian. Bourbonem to będzie Caturra, Bourbonem będzie Catuai, Pacas, Villa Sarchi, nawet te S L dwadzieścia osiem i S L trzydzieści cztery gdzieś tam są w tej takiej dużej bourbonowej rodzinie. To jest jedna z popularniejszych pewnie ziaren. Jak patrzycie na jakąś zwykłą, niedrogą kawę z Brazylii, to to często, często też będzie bourbon, czy często właśnie to jest yellow bourbon wręcz, taka odmiana. Skąd się wzięły bourbony? Na przykład bourbony się wzięły stąd, że, że od nazwy obecnie wyspy Reunion, to jest e, kolonia francuska wciąż na Oceanie Indyjskim. Kiedyś ta wyspa nazywała się Bourbon. Kiedyś na tą wyspę, to był tam siedemnasty, osiemnasty wiek, francuscy misjonarze przywieźli tam te e, e, szcze-, e, sadzonki kawowca z Afryki, z Etiopii, która jest uznawana oczywiście za, Etiopia jest uznawana za kolebkę kawy, nawet przywieźli z Etiopii sadzonki kawowca, tam one zostały w wyniku jak właśnie jakichś szczepień, przeróbek poddane jakimś tam zmianom, które też dostosowały do tamtejszego klimatu. To trafiło do, między innymi do Afryki, do Ameryki Łacińskiej, no i stąd te wszystkie bourbony, stąd te odmiany bourbona. Albo kolejna taka duża historia i pewnie, która rozpala, zwłaszcza w początkujących fanach kawy, duże emocje, no to jest gejsza, czy tak od paru lat się mówi o niej gesza. To jest kawa, która, no tak jak powiedziałem przed chwilą, pochodzi też z, z rejonu Etiopii i stąd tam jest takie miasto, które się nazywa, obecnie się o nim mówi Gesza, stąd jakby ta nazwa, teraz wiele osób zaczęło mówić o tym Gesza, natomiast historycznie e, nazywano to gejszą i organizacja, która się nazywa World Coffee Research, uznaje to, że wciąż jakby zostajemy przy starej nazwie, przy nazwie gejsza. Nazwa ta, e, historia jest taka, że ta kawa trafiła Stosunkowo niedawno, bo w latach pięćdziesiątych do Ameryki Centralnej, bo to miała być odmiana, która będzie odporna na, na choroby. No ale rolnicy jakoś niespecjalnie tą, tą odmianę zaakceptowali, bo ona miała dosyć delikatne, łamliwe gałązki, niewielu było chętnych do jej sadzenia, aż w końcu rodzina... No i ta odmiana tak gdzieniegdzie rosła od tych lat pięćdziesiątych bez większych sukcesów, a w dwa tysiące piątym roku rodzina Petersonów z regionu Boquete w Panamie ze swoją świetnie przygotowaną, obrobioną kawą hodowa-, uprawianą na dużej wysokości, właśnie gejszą, bo gejsze potrzebują dużej wysokości. Przedstawili tą kawę na konkursie Best of Panama, takim konkursie kawowym. Wydaje mi się, że to był w ogóle pro, pro, jeden z protoplastów Cup of Excellence. W każdym razie dwa tysiące piąty rok, konkurs Best of Panama i kawa Petersenów, to, Petersonów, ta gejsza, wygrywa te zawody w cuglach, zyskuje najlepsze oceny, kosztuje ponad dwadzieścia dolarów za funt. No i wtedy zaczęła się te piętnaście, szesnaście lat temu już e, historia gejszy czy geszy. To jest w tym momencie jakby bardzo pod-, pożądana, bardzo droga kawa. Ci, którzy ją palą, to często ją sprzedają później w małych paczuszkach po sto czy sto dwadzieścia pięć gramów. Te kawy są bardzo słodkie, bardzo takie owocowo-soczyste, takie ciep-, ciepło-owocowe. Często się tra-, często w nich czujemy takie rzeczy jak mango, jak, e, jak grillowany ananas. Mnie się kojarzą bardzo z takimi żółtymi, czerwonymi, ultra dojrzałymi, e, owocami. No i tak można by o tych odmianach mówić i mówić i mówić, bo tych odmian jest, e, czy szczepów jest bardzo dużo. Wydaje mi się, że z jednej strony oczywiście warto, jak pijecie kawę, patrzeć, e, na tą etykietę i pomyśleć o tym, co pijecie, natomiast wydaje mi się, z drugiej strony, myślę sobie, że często, choćby przez to, że na przykład w Ameryce Łacińskiej jest tak dużo tych odmian, jakby właśnie te katury, katuaje i tak dalej, o których mówiłem, które są pochodnymi bourbona, to one będą gdzieś tam sobie podobne i myślę, że to nie jest najważniejsza sprawa. To niestety chyba nie będzie tak jak z, e, z winem, że ktoś na przykład, e, jeden będzie powie, że o, ja lubię Chardonnay, a drugi powie, ja lubię Merlota i będzie się tego trzymał i, i to będą zupełnie inne historie też smakowo. Przy kawie są oczywiście, tak jak wspomnieliśmy, te sele z Kenii, bardzo pewnie stosunkowo charakterystyczne dla tego kraju. Są te, jest ta gejsza czy gesza, bardzo charakterystyczna i droga. Natomiast wiele tych szczepów, to czy kupicie sobie kawę, e, z danego regionu, która będzie Pacas, a druga będzie mieszanką Catury i Catuaia, to może się okazać, że, że tu nie szczep był, miał znaczenie, że znaczenie miała obróbka, znaczenie miała wys- też wysokość uprawy, cały to terroir, więc jakby wszystko razem ma znaczenie. Natomiast mi się wydaje, że patrzenie tylko na te szczepy czy na te odmiany botaniczne nie ma aż tak dużego znaczenia. Chyba tyle, nie wiem, włączę piec może. Jak już tu siedzę, będziemy palić kawę. Może nie wywali korków dzisiaj? Dobra. No kurczę, mam tutaj mnóstwo rzeczy. Ja odpalam piec, będziemy palić kawę. On na początku tak trochę e, popiskuje jak, e, jak łada niwa rozgrzewająca się, ale jak już się zrobi ciepły, to zacznę chodzić e, jak Mercedes G-klasy. Na razie, papa.